Dzień dobry Państwu, to majowy Energy Week. W tym tygodniu jest jedno najważniejsze wydarzenie sektora energetycznego i paliwowego, moim zdaniem, z moim komentarzem. Zapraszam Państwa serdecznie. Nazywam się Wojciech Jakóbik, jestem analitykiem sektora energetycznego. Od poniedziałku do piątku nagrywam Energy Drinki, czyli pigułki informacyjne bez komentarza poświęcone najważniejszym zdarzeniom z energetyki, z sektora paliw. A co weekend puszczam Energy Wiki, czyli programy, w których dodaję moją opinię na różne tematy, które też moim zdaniem są bardzo ważne dla sektora energetyki i paliw, a zatem dla naszych portfeli, dla naszego bezpieczeństwa energetycznego, fizycznego także. I nie inaczej jest w tym tygodniu. Zacznę od pozdrowienia dla partnera programu. Eko-Konsult, czyli nasz partner, jest firmą konsultingowo-doradczą specjalizującą się w projektach transformacji energetycznej. Realizuje analizy i oceny ryzyka dla różnych sektorów energetyki. Eko-Konsult bierze udział w projektach morskich farm wiatrowych na Bałtyku, energetyki jądrowej w zakresie infrastruktury towarzyszącej, terminala LNG, FSRU oraz innowacyjnych projektach wodorowych. Eko-Konsult wspiera firmy w zakresie doradztwa środowiskowego i bezpieczeństwa technicznego i infrastruktury. Link do strony Eko-Konsult znajdą Państwo w komentarzu oraz w opisie do tego materiału. Dziękuję jeszcze raz partnerowi programu Energy Week i przechodzę już do materiału właściwego. A właściwy materiał jest optymistyczny i bardzo dobrze, że na majówkę taki mogę Państwu zaprezentować, bo USA mogą połamać kości naftowe Rosji. Chodzi o to, że jest zwrot w sprawie wsparcia USA na Ukrainie. Strony podpisały w końcu układ surowcowy na warunkach, które są bardziej po myśli Kijowa. Przy okazji została wznowiona współpraca wojskowa, przynajmniej jej część. Tymczasem republikanie grożą Rosji sankcjami, które, cytuję, połamią kości, jeżeli Kreml nie siądzie do rozmów. Wiadomo, że było dużo wahań wobec polityki administracji Donalda Trumpa. Ona nadal jest nieprzenikniona, nadal z dnia na dzień się zmienia. Mamy szereg mieszanych sygnałów, natomiast mamy nowe konkrety. To wszystko jest bardzo ważne także dla Polski, dla naszego bezpieczeństwa energetycznego. Warto zaznaczyć, że nowe cła USA na ropę Rosji, które mogą wejść w życie, a przynajmniej taka jest teraz groźba, dodatkowo ograniczyłyby przychody Kremla ze sprzedaży węglowodorów, a te spadają i tak już teraz, ze względu na niską cenę ropy.
Sama cena baryłki także może dalej spadać ze względu na wojnę cenową OPEC+, czyli krajów porozumienia naftowego, potęg naftowych, które zaczynają walczyć o rynek właśnie ceną. Im niższa cena ropy na rynku, tym więcej problemów Kremla, ponieważ jak wiemy, finansuje wojnę właśnie petrodolarami. Im mniej będzie miał tych petrodolarów, tym więcej będzie przepalał rezerw i tym trudniej będzie mu podtrzymać inwazję na Ukrainie. Arabia Saudyjska zadeklarowała zaś, że jest gotowa na dłuższy okres niższych cen ropy. Sugeruje w ten sposób właśnie tę wojnę cenową, o której mówiłem, i może to robić w celu utemperowania uczestników porozumienia naftowego OPEC+, którzy nie przestrzegali cięć, a wśród nich były właśnie m.in. Kazachstan i Rosja. To jest zagrożenie finansowania polityki Kremla, czyli przede wszystkim inwazji Rosji na Ukrainę. I to wszystko razem z układem surowcowym, o którym zaraz więcej powiem, może mocno uderzyć w Rosję. I zastrzegam, że oczywiście nie mówię, że Rosja jutro upadnie, nie mówię, że Rosja już nie może nic zrobić, ale będzie jej trudniej i potwierdzają to komentarze Kremla, który jest bardzo niezadowolony z układu surowcowego. Układ został zawarty 30 kwietnia w Waszyngtonie. Wymaga jeszcze asygnaty dwóch dodatkowych dokumentów, które dalej będą negocjowane, ale zakłada wspólne zarządzanie Funduszem Odbudowy Inwestycji na Ukrainie, który ma gromadzić środki tylko z przyszłych projektów wydobywczych realizowanych wspólnie. To układ lepszy od negocjowanego wcześniej, kiedy mieliśmy słynną rozmowę w gabinecie owalnym, gdy Donald Trump i Wołodymyr Zełenski mocno nie zgodzili się ze sobą. Zakłada utrzymanie suwerenności Ukrainy oraz wyklucza naliczanie należności wobec USA za przeszłą pomoc wojskową, czyli nie ma tego zagrożenia, które było widoczne na horyzoncie, że Amerykanie będą naliczać Ukrainie należność za wsparcie wojskowe, będą setki miliardów oczekiwać inwestycji i doprowadzą do jakiegoś neokolonializmu na Ukrainie. Przy okazji układu surowcowego została częściowo wznowiona pomoc wojskowa Amerykanów dla Ukrainy. Nowa transza pomocy warta 50 milionów dolarów ma dotrzeć i to są bardzo dobre sygnały w końcu z Waszyngtonu. To perspektywa potencjalnie pozwalająca planować odbudowę Ukrainy we współpracy z USA, także Polsce. Kijów jest w innej pozycji do rozmów z partnerami, którzy dotąd obawiali się inwestycji ze względu na trwające działania wojenne. One były, te rozmowy były, ale dużych projektów niestety nie było, przez to, że jest oczywista obawa, że działania zbrojne w takie projekty uderzą. Nikt konkretnych pieniędzy nie chce wykładać. Układ surowcowy, obecność Amerykanów na Ukrainie sama przez się może stabilizować takie inwestycje i może przekonywać różne podmioty do dalszego działania. Warto przypomnieć, że na przykład Polacy chcieliby z pomocą Ukrainy i Stanów Zjednoczonych dystrybuować nierosyjski gaz w Europie Środkowo-Wschodniej. W ostatnim czasie Orlen podpisał 3 umowy z Naftogazem na dostawę LNG właśnie z USA przez Polskę na Ukrainę. Jeżeli będzie układ surowcowy, to jest podstawa do rozmów na przykład o kontrakcie długoterminowym, więc dla nas jest tutaj dobra wiadomość. I jeszcze jedna dobra wiadomość, oczywiście nie przesadzajmy z tym optymizmem, jeszcze wszystko może się 100 razy zmienić, jak to bywa z administracją Trumpa, ale senator Lindsey Graham, który jest bezkrytycznym zwolennikiem administracji USA z Partii Republikańskiej, poinformował, że zebrał poparcie ponadpartyjne 72 senatorów na rzecz sankcji, cytuję, łamiących kości, oczywiście Rosji. Chodzi o cła 500% na dostawy ropy rosyjskiej i innych surowców do krajów trzecich, czyli jeżeli ropa rosyjska dotrze do jakiegoś kraju, to zostanie na nią nałożone cło 500%, więc nikomu nie będzie się opłacało tej ropy kupować. Graham mówi też o innych surowcach i ta groźba prawdopodobnie ma skłonić Rosję do rozmów. Po drugiej stronie jest marchewka w postaci perspektywy zaangażowania Amerykanów w jakieś rosyjskie projekty, ale to, co mówi Graham, to nie jest incydent, bo podobne narzędzia nacisku są stosowane wobec Iranu w rozmowach o porozumieniu nuklearnym. Tam także jest groźba ceł na ropę irańską. Ten postulat Grahama jest traktowany przez Kreml poważnie, bo jego przedstawiciele skomentowali to jako kontratak amerykańskiego deep state, a zatem jest to taka narracja po myśli części elektoratu amerykańskiego, który chce z tym deep state amerykańskim walczyć, a rozumie go jako te wielodekadowe elementy polityki amerykańskiej, które nigdy się nie zmieniały. Teraz są tacy w Ameryce, którzy chcą je kwestionować. Wiadomo, że są także tacy ludzie w Białym Domu, więc Kreml mówi do nich, ale traktuje to zagrożenie poważnie, bo je w ogóle komentuje. Graham tłumaczy, że te sankcje pokazują podejście całego Senatu amerykańskiego, który stanowi, że to Rosja jest pierwszorzędnym złym charakterem w tej sprawie. No na szczęście taki głos się pojawił, bo to zawsze było oczywiste, a w ostatnim czasie przestawało być oczywiste w polityce amerykańskiej. USA mogą w ten sposób chcieć wymusić na Rosji konkrety w rozmowach pokojowych, które dotąd były bezowocne. I za to trzymam kciuki, God bless America, niech to się dzieje. Co dalej? Wiadomo, że Rosjanie kontynuują ataki na Ukrainę. Ta dodatkowa pomoc wojskowa z USA ma pomóc odeprzeć atak na odcinku Charkowa, którego boją się szczególnie Ukraińcy według doniesień medialnych. A tymczasem Kreml zaproponował zawieszenie broni na 3 dni od 8 do 10 maja.
Kijów od dawna domaga się miesięcznego zawieszenia broni od zaraz i ocenia ruch Rosji jako manipulację. Nie byłoby to zaskoczenie w polityce Kremla. Natomiast zawarcie układu surowcowego z USA w obecnej formie poprawia pozycję Ukrainy wobec inwazji rosyjskiej. I to jest bardzo dobra wiadomość na majówkę. Nie przeciążam Państwa teraz w tej przerwie ze względu na to, że warto odpocząć, bo będzie się bardzo dużo działo przez cały maj. Zobaczymy, co w okolicach tak zwanego Dnia Zwycięstwa się zdarzy. Co Państwo o tym sądzą? Zapraszam jak zawsze do dyskusji. Przy okazji dziękuję bardzo za poparcie. Mamy 9000 subów, idziemy po 10 tysięcy. Dziękuję jak zwykle moim sponsorom, czyli Łukaszowi Przybyszewskiemu i Michałowi Czai i każdemu, kto chce w ten sposób mnie wesprzeć, a gra jest warta świeczki, bo w grę wchodzi nawet wspólne przygotowanie odcinka, więc zapraszam Państwa serdecznie. Następne Energy Week za tydzień, a od poniedziałku do piątku Energy Drinki. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.